Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na serwerach testowych pojawił się nowy event, który oczywiście omówimy sobie na tym. W... Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. A na serwerach testowych jest dostępny już nowy event, który widzicie na lewym pasku, zagrywka zła. Także na tym filmie omówimy sobie ten event i później tutaj kilka moich spostrzeżeń, e, takich troszkę powiedzmy, że niepokojących. E, Także zagrywka zła jest to event jednocześnie zapowiadający nową postać e, przebudzoną. Od razu mówię, że postacią przebudzoną, nową postacią przebudzoną będzie Nvidiel i będzie to przebudzony podziemca, co zresztą chyba widać po jego wyglądzie. No i mamy standardowo tutaj ten evencik z pomalowaniem, później będzie pierwsze spojrzenie, wideo, wiadomo, nagrody, emoji darmowe i te sprawy. Także znowu siedem fragmentów do pokolorowania, nagrody standardowe, osiem zwojów frakcyjnych, sześć skrzynek, złoto doświadczenie esencja, tysiąc diamentów i za obejrzenie tam filmiku przez dwadzieścia czy trzydzieści sekund mamy dziesięć emblematów czasu, no i pięćset diamentów, co jest spoko. No i standardowo tutaj nic się też nic nie zmieniło, mamy taki sam sposób zdobywania tych nagród. Pierwsza dodatkowa misja to będzie dla przykładu na przykład na kamienie fioletowe. Druga misja to zawsze będzie piórko. No i standardowo musimy użyć konkretnej postaci. Tutaj jest to Rowan na poziomie wzniosłym. Jeżeli użyję zwykłego Rowana lub na przykład innej postaci, to dostanę tylko podstawową nagrodę. Jeżeli użyję postaci, która jest tutaj podana i na konkretnym poziomie, czyli białym, dostanę skrzynkę sto, dwieście lub pięćset diamentów do wylosowania. I tak samo przy piórku, tym tutaj tą postacią jest Rain. Także używamy i tyle. Tutaj się akurat nic nie zmieniło. No i tak naprawdę tutaj mógłbym ten film zakończyć, ale jeszcze coś od siebie dodam. Po prostu postacie, które ostatnio wychodzą, no to jest troszkę dziwne wszystko, bo większość postaci, które ostatnio wychodzi, to są postacie nawet nie ze zwykłych frakcji. Mam nadzieję, że niczego nie pominę, ale tak sprawdziłem po swoim kanale i wychodzi na to, że e, tak, mieliśmy Zorę, czyli postać przebudzoną. Następnie po Zorze była kolaboracja z Overlordem, czyli trzy postacie międzywymiarowe lub jedna, zależy wiadomo kto ile gra i tak dalej, ale generalnie kolaboracja z Overlordem, więc to pomijam. Więc mieliśmy Zorę, następnie mieliśmy zwykłego smoka, czyli troszkę trudniejszego do zdobycia. Później mieliśmy Helię, czyli wysoko urodzonego smoka. Następnie mieliśmy Mirę, czyli postać zwykłą wyjątkowo. No i znowu przebudzona, czyli generalnie na Chwila, na ile postaci? Na pięć ostatnich postaci. Dwie to były postacie przebudzone, już wliczając właśnie nową postać, czyli tego pana. No i dwie postacie to były smoki. Czyli na pięć ostatnich postaci mieliśmy jedną zwykłą postać Mirę, dwie postacie przebudzone i dwa smoki, więc to jest troszkę zabójcze wręcz tempo. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Przed Zorą był Goren, więc tam Gorena nie liczę, powiedzmy, bo zacząłem od Zory. No ale tak to wygląda. Nową postacią przebudzoną będzie Envydiel, czyli postać z frakcji podziemców, przebudzony podziemca. Na pewno jak już pojawi się na serwerach testowych, to coś o nim nagram. Ale tak jak mówię, no ostatnio postacie, które wychodzą, to są same smoki, same przebudzone, po prostu tempo zabójcze. Z drugiej strony fajnie, no bo będą darmowe emblematy czasu, będzie ten evencik tam ze zniżką, więc to jest akurat fajny aspekt tego wszystkiego. No ale i tak człowiek nie nadąży z tym wszystkim, żeby to wszystko robić. Ja wiem, że postać, znaczy postać, żeby, że gracz darmowy nie ma wszystkiego mieć, tak? No to, to nie jest cel twórców, ale no tempo jest trochę zdziczałe, bym powiedział. Swoje opinie na ten temat śmiało w komentarzach możecie zamieścić, jeżeli macie ochotę. Życzę wam miłego, przyjemnego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.